Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami listopada i mam tutaj parę rzeczy Wam do polecenia, do pokazania. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą, jaką chciałabym Wam polecić, pokazać, jest to żel do mycia twarzy. E, ta firma weszła teraz do Biedronki. <laughs> Ja wszystkie kosmetyki <laughs> praktycznie kupuję w Biedronce. E, bardzo lubię ten żel. Moja mama teraz ciągle go kupuje, a ja go ciągle używam. E, bardzo go lubię, ponieważ ma bardzo ładny zapach, jest taki bardzo delikatny, skóra po nim jest gładziutka i mięciutka, także e, tutaj zdecydowanie na tak. I teraz jest to mój e, ulubiony żel do mycia twarzy. Kolejną rzeczą, jaką chciałabym Wam pokazać, e, być może już o tym kiedyś wspominałam, ale znowu do tego wróciłam. E, jest to krem z Avonu waniliowy. E, powiem Wam, że jest to super krem, bo on bardzo szybko się wchłania i do tego e, bardzo ładnie pachnie. I to, że on się szybko wchłania, to jest jego największy plus. Ja nie lubię, e, kiedy jak się czymś posmaruję, jak mam takie klejące ręce. Ja lubię, jak wszystko się wchłonie od razu i już tego po prostu nie czuć i ten krem właśnie taki jest. Bardzo tego nie lubię, ponieważ kiedy tylko robi się zimno, to e, moje dłonie i moje usta bardzo e, wysychają. I to już chyba też Wam pokazywałam, ale w listopadzie znowu powróciłam do mojej ulubionej pomadki z firmy Blistex. Jest to taka pomadka do ust. Ja ją aktualnie mam na ustach, ona daje taki bardzo ładny kolorek. Do tego bardzo, bardzo ładnie pachnie, naprawdę ten zapach jest przepiękny i w dodatku całkiem dobrze smakuje, wiadomo, <laughs> ja nie, nie zjadam jej. Kolejną rzeczą, jaką chciałam Wam polecić, jest maskara. Maskara kupiona, uwaga, jak zwykle w Biedronce. I słuchajcie, to jest jedna z moich ulubionych maskar. Ja miałam na przykład tą z Bourjois, z tą taką e, kręconą szczoteczką i powiem Wam, że ta jest o niebo lepsza. Wygląda ona tak. Bardzo ładnie przedłuża rzęsy, ma świetną konsystencję e, i do tego jest zupełnie czarna. Te rzęsy są czarne, długie i bardzo łatwo się je maluje, dlatego ta maskara zdecydowanie na plus. Jeśli już mowa o rzęsach, to chciałabym Wam e, polecić i pokazać odżywkę, której używałam przez ostatni czas, o której również jest filmik. E, jest to odżywka firmy Lash Volution i ona właśnie sprawiła, że moje rzęsy przeszły totalną rewolucję. Także jeśli chcecie coś więcej wiedzieć o tej odżywce, e, to zapraszam do mojego filmiku, e, do którego link znajdziecie w opisie. Kolejną rzeczą, której ostatnio używam codziennie, jest to róż. E, róż z Bell, który również został zakupiony e, najprawdopodobniej w Biedronce. Bardzo lubię jego kolor, ponieważ jest on taki stonowany. W dodatku jest on matowy i nie ma żadnych drobinek, co jest też wielkim plusem, ponieważ ja już puder mam z drobinkami, to jakby się już wszystko świeciło, to nie fajnie by to chyba wyglądało. Bardzo lubię ten róż i jak mówię, ostatnio go ciągle używam. Tą rzecz, którą Wam teraz pokażę, chciałabym Wam z całego serca naprawdę polecić. Jest to odżywka do skórek, która wygląda tak.
Ma ona bardzo łatwy aplikator, przepięknie pachnie, ma świetną konsystencję, w dodatku jest bardzo poręczna i można ją schować na przykład do piórnika. I właśnie z tym wiąże się historia, którą chciałam Wam szybko opowiedzieć, ponieważ ja tą odżywkę znalazłam gdzieś w rzeczach u mamy. Bardzo mi się spodobało to, że jest ona właśnie w takim mazaku i stwierdziłam, że sobie ją wezmę. Schowałam ją tam gdzieś do piórnika, potem jak na jakiejś tam lekcji ją znalazłam, to po prostu sobie wyciągnęłam i zaczęłam sobie malować skórki. I tak się właśnie zaczęło, ponieważ koleżanki się po prostu zainteresowały, co to jest i potem tej odżywki <laughs> używała prawie połowa klasy. Wszyscy byli ją zachwyceni, natomiast ja zupełnie nie wiedziałam, skąd ona jest i jak ona się nazywa, ponieważ wszystko, cała nazwa się zdrapała. No i tak naprawdę ta odżywka była wielką zagadką, wszyscy ją uwielbiali, ale nikt nie wiedział, skąd ona jest. I moje koleżanki pewnego dnia przychodzą i mówią mi: nie uwierzysz, co się stało, nie uwierzysz. Ja mówię, nie wiedziałam, o co chodzi. I wyciągnęły właśnie tą odżywkę, ja byłam w szoku, bo naprawdę to, skąd ona jest, to było wielką zagadką. Dowiedziałam się, że jest ona dostępna po prostu w Rossmannie za dziesięć złotych, więc jest bardzo łatwo dostępna i w dodatku jest tania i bardzo Wam ją polecam, bo jest ona naprawdę świetna i zrobiła ogromną furorę u mnie w klasie. Teraz przechodząc już do kategorii ubrań, chciałabym Wam pokazać dwie rzeczy. Pierwszą rzeczą są buty. Buty, które wyglądają tak, kupiłam je w Pull and Bear. Jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona. One są dość wysokie, może takie nie wyglądają, ale są takie w miarę wysokie. Chodzę w nich ostatnio bardzo często i do tego nie były chyba drogie, nie pamiętam dokładnie, ile kosztowały. No ale wydaje mi się, że nie, że nie tak dużo, bo bym ich nie kupiła, jakby kosztowały bardzo dużo. I kolejną moją ulubioną rzeczą, jaką chciałabym Wam pokazać, jest coś, co ostatnio sobie kupiłam i coś, co bardzo chciałam. Jest to takie futerko, kamizelka, futerko. Kupiłam je w Bershce. Ma ona tutaj taki bardzo ładny kołnierz. I słuchajcie, ma pasek. Ona ma pasek i wiąże się ją tutaj takim skórzanym paskiem. Ja nigdy nie byłam przekonana do rzeczy z paskami, nigdy mi się to nie podobało, jak tutaj coś jest przewiązane, jakieś sukienki czy cokolwiek, nigdy mi się to nie podobało. Natomiast w tym futerku ten pasek uwielbiam i <laughs> naprawdę on jest genialny, bardzo ładnie wygląda, kiedy ma się to na sobie. I bardzo ładnie podkreśla, nie jest, bo to futerko jest dosyć grube i nie jest się takim bałwanem, tylko po prostu bardzo ładnie podkreśla ten pasek naszą figurę. Teraz przechodząc do kategorii wydarzeń, powiem Wam o wydarzeniu, które zdarzy się w przyszłości, ponieważ dowiedziałam się, że będzie koncert Rihanny w Warszawie w sierpniu, na którego prawdopodobnie się wybiorę. Jestem bardzo zadowolona z tego, że ona tu przyjedzie i że będę mogła pójść na jej koncert. Jak jeszcze była w Łodzi, to wtedy chciałam iść, ale jakoś się nie udało tym razem. Mam nadzieję, że, że się uda i po prostu, że się z Wami zobaczę. Także jeśli idziecie albo chcecie iść na koncert Rihanny, to piszcie w komentarzach. Teraz przejdę już do kategorii ostatniej, czyli do kategorii muzyki. Ja w listopadzie w zasadzie mm, nie słuchałam praktycznie w ogóle muzyki. Czasem mam tak, że Właśnie nie lubię słuchać muzyki. Nie wiem, wiem, że jestem dziwna, ale, ale tak mam. Dlatego są tutaj tylko dwie piosenki, o których chciałabym Wam powiedzieć. Pierwsza jest to piosenka Can't Feel My Face. Jest to przepiękna piosenka. I w dodatku jak się dowiedziałam, że ten wykonawca również będzie na koncercie Rihanny, będzie tam śpiewał, to byłam w niebo wzięta, bo ja go naprawdę uwielbiam.
I can feel my face when I'm with you, but I love it, but I love it. Oh, I can.
I druga piosenka jest to piosenka Justina Biebera. Jest to piosenka, na którą wpadłam przypadkowo. Po prostu wyświetlił mi się filmik na stronie głównej na Facebooku z jakąś choreografią i właśnie ta choreografia była do tej piosenki i ja się w niej po prostu zakochałam. Jest to piosenka No Sense.
The sky be so dark now without you.
I to chyba wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszych ulubieńców. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i mam nadzieję, że moja historia z odżywką też Wam się spodobała. Ja jestem troszkę chora i jestem troszkę zakatarzona. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadzało. No i tak jak powiedziałam, piszcie, jeżeli e, widzimy się na